Witam się z Wami bardzo, bardzo serdecznie po raz drugi, ponieważ jest dłuższy film i postanowiłam go o energetyce, o energiach lipcowych nagrać i tym, co się dzieje, a jest szósty, niedziela, tak uznajmy. I wyciągnijmy kartę energetykę, chociaż nie chciał mi się aparat w ogóle wyłączyć, pauza mi się wcisnęła, więc myślę, że tam chyba powinna mieć <laughs> dużo więcej do, do opowiedzenia. No i dobrze. Energetyka na niedzielę szóstego lipca. Kapłanka odwrócona i dwójeczka buław. Kochani moi, sprawdzanie wszystkich faktów, tego co usłyszycie, tego co zrozumiecie, bardzo duże zrozumienie. To ewidentnie jest coś zrobić czy nie zrobić. Kapłanka rozumie i tłumaczy, więc pojawi się wszystko to, co może naprawić, zwłaszcza tego wszystkiego, co mówi, wiem jak zareagować, tak? Wiem, co powinnam, powinienem zrobić. Wiem, w jaki sposób powiedzieć. I tu jest ta kwestia przekazu zrozumiała na poziomie emocji, uczuć. Czyli babciu kochana, nie mogę dzisiaj przyjść, bo mam taką i taką sprawę. Nie wiesz, dziś nie przyjdę, tak? To musi być wytłumaczone na poziomie, który nie narusza struktur duchowych, struktur życiowych i relacji nie rani na poziomach duszy i na poziomach intencji. Kapłanka mówi też, i wiele z Was poczuje ogromną po prostu jakby potrzebę do zrobienia czegoś, co ja nazywam poluzowanie gumki w gaciach. Kapłanka odwrócona mówi o wyższej świadomości. Będzie coś dużego się działo w niedzielę, dlatego że to jest takie przebudzenie bardzo duże. Po której stronie i kim i czym jestem, w jakich okolicznościach mogę coś zrobić i czy w tych okolicznościach mogę podjąć tą decyzję. A gdyby za jutro, za tydzień, pojutrze będą inne okoliczności, czy nie lepiej będzie tą decyzję podjąć później? Trzeba mieć świadomość kapłanki tego, jak jesteście odbierani bardzo mocno. To jest ta kapłanka, albo co zrobicie z daną wiedzą. Mówi się o kapłance też, że to jest oaza, powinna być dyskrecji. Bo musimy mieć tą świadomość, jak to wpłynie na życie człowieka. Kapłanka odwrócona mówi też o tym, że to jest czas na nowe. Na zastosowanie starej wiedzy, wzbogaconej o coś nowego, w nowej rzeczywistości. Tak? Czyli letnie menu, tak? Tak jak ostatnio <laughs> pokazało, że trzeba coś zmienić. Ciepłe, e, gorące, to nie ta bajka na ten czas. Można wprowadzić coś innego, od czegoś ludzi odzwyczaić i oni to zrozumieją. Czyli jest to czas na rozmowy, na sytuacje. I ponieważ to weekend, my najczęściej z najbliższymi przyjaciółmi, z rodziną się widzimy, więc to jest ten czas, żeby coś zrobić i być zrozumianym odpowiednio. Więc można by powiedzieć, że wykorzystajcie ten weekend na te trudniejsze rozmowy.
Ale ze świadomością ich skutków i tego, kim wy się okażecie. To jest też, tak jak wspomniałam, próbowanie czegoś innego, czegoś, czegoś nowego. To jest ten czas, aby nauczyć się czegoś od starszych, tak? Z waszej rodziny. Ja do dzisiaj się, yy, żebyś ja z prababci mojego syna nie wyciągnęłam, jak ona robiła takie śliwki. Ja już masę różnych przepisów na różnych etapach swojego życia próbowałam. I ona robiła takie śliwki, które mogły kilka lat stać, słuchajcie, w takiej zalewie cukrzowej, do mięska, do tego, no cudowności. Przepraszam Was za ten głupi, kolokwialny przykład. To jest też ten ktoś, kto w rodzinie na przykład był znany, był sławny, zrobił karierę, ale nikt po nim już więcej tego nie zrobił. Po na przykład trudniejszym okresie, czyli coś zdeformowało się po okresie, nazwijmy to lat tych trudniejszych, powojennych, czy dużo, dużo później, tak? I już nie można odbudować pewnej postawy, pewnej hierarchii, pewnej przynależności do jakiejś kasty, grupy, tak? Czy grupy społecznej, czy grupy zawodowej. Ale też jest szansa i czas na skok duży w tym naszym potencjale, gdzie można skoczyć dużo więcej. W każdym bądź razie, kochani moi, ta kapłanka odwrócona mówi spróbowanie i zobaczenie nowej rzeczywistości, siebie, swoich umiejętności, swojego zachowania, swojej postawy. Czasami przez zwykłą, fajną postawę mogą się otworzyć wielkie drzwi i wielki sezam, tak? Ze skarbami, zwłaszcza u tych ludzi, którzy nie mają komu czego przekazać. To jest to wszystko, co y, ma być przekazane. Jeśli ktoś przejdzie na tą drugą stronę, na dobrą stronę, bo podejmie dobrą decyzję, zauważy i ma pewnego rodzaju wrażliwość, taką jaką ma dziecko, tak? Nie wiem jeszcze, jak to do końca tutaj Wam wyjaśnić, ale jest dużo, dużo dobrego. Więc zwracajcie uwagę o to, na ten weekend, czy ktoś Was o coś poprosi, albo po prostu, gdzie możecie w czymś komuś pomóc, tak? Chociażby miało to być, bo będziecie jechać autobusem, ustąpić komuś miejsca, tak? Chociażby podać komuś coś, co upadło. Tego typu gesty, drobne gesty i to jest Mona Lisa. Chyba w następnym miesiącu kładziemy Monalizą. W sierpniu. Zobaczymy, czy ludzie będą dojrzali do tego, bo te karty są ewidentnie nie takie niemiłe i nieładne, nie wyglądają, tak? Nie prezentują się fajnie. Także to jest dzień nowości. To jest też dzień próbowania nowego. Być może okaże się, że wyjmiecie coś z szafy i to jest na was nadal dobre, tak? Być może zobaczycie coś i zmienicie dzisiaj swój styl. Boże, nigdy nie nosiłam tego i tego, a dzisiaj jest ten dzień, spróbuję. Oczywiście, żeby was nie zgasiło to, czyli zobaczcie kontekst, w którym ja to tłumaczę, żeby was nie zgasiło to, że idziecie w takie miejsce, że wszyscy na was zwrócą uwagę, no bo właśnie będziecie na cieniutkich ramionczkach i nie wypada, tak? W tej kontekście bez biustonoszy. No jak to nie wypada? Wszystko ci wypada, wszystko można. Kurna, nie można. I nie wszystko. Tak? Wszystko, adekwatność i stosowność pewna, tak? Mm.
To jest wszystko to, co możecie spróbować nowego, ale trzeba sprawdzić, czy będzie stosowne do okoliczności, do sprawy, o czym można porozmawiać, czy powiedzieć, więc uwaga na wszczęcie różnych dyskusji, tak, na pytanie, na rozmowy, coś, co jest też związane troszkę z tą opcją niestosowne, albo nie powinno się, to nie jest dobre miejsce, tak? O, kiedy wszyscy jedzą obiad, nie pytamy stomatologa, czy, czy nas przyjmie dodatkowo i nie gadamy o, yy, o pewnych sprawach, tak? O, czy nie rozmawiamy... Yy, rozumiecie chyba, o co chodzi, tak? To jest też, ja wiem, że ja będę tutaj najlepszym przykładem też, tak, że ja wszystko <laughs> na dupie i na kupie. Często po prostu yy, mówię. Być może to jest też karta i energia, która mówi, porozmawiaj z kimś na osobności, nawet jeżeli wkoło jest dużo ludzi, albo słyszysz, widzisz, że coś jest nie tak, to jak każda dobra, opiekuńcza osoba, mówimy, wypytam później, nie przy wszystkich, nie przy ludziach, bo oczywiście ta osoba zaprzeczy, wtedy będzie jeszcze bardziej widoczne. Więc uważajcie też, jeżeli ktoś próbuje zauważyć, coś z wami jest nie tak i chce was wypytać na to, w jaki sposób to odpowiecie, bo możecie się wysypać i nie do końca przed tą osobą ona zauważy, tylko przed wszystkimi. O, i tyle. Aha. W opcji finansowej nie deklarujcie się, że coś kupicie, coś odkupicie, pożyczycie, podżarujecie, tak? Różne sytuacje związane finansami, bo jeżeli coś zadeklarujecie, to po prostu w danym momencie możecie nie mieć jak jakby gotówki, czy czegoś takiego, żeby, a będzie długo pamiętane. Kłaniam się pięknie, życzę Wam wszystkiego dobrego, do zobaczenia następnym razem, czyli jutro.